No i kolejny odcinek. Jej. Idziemy. Niedługo będę kończyć. Contract! Lost. Au! Ej, kto do mnie strzela? A w dupę ci. Tak miałam piękne życie. I mi zmarnował to za dupa. Co? <gasps> Widzę cię, widzę, widzę, widzę. Ja pierdzielę cię. Skąd? Nie wiem. Nie. Ajaj. U. Coś wybuchło. <laughs> O, tam jest drabinka, to bym tak, tak, tak i tam bym zeskoczyła. Okej. Dobra, już ich nie ma. Sprawdźmy jeszcze tylko, co tam jest. Nic. Shit. No dokładnie. A, moja noga. Mnie tak strasznie boli. Czuję się po, tak, po, tak podle, no. Jak to tu zejść? Jak to tam zejść? To jakoś inaczej się chyba schodzi tam. A jakby tutaj nie doskoczyła? Zaraz się przekonamy. Cheaterstwo! Au. Jest. Zaraz się przekonamy.
Ja tam doskoczę. Ha, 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 mam. <laughs> I co? I mam. Won. Naprawdę mi ciężko w życiu. No dobra, coś mi tam pewnie stoi. Trudno, apteczkę ciebie już nie wezmę. Chyba że tam można było. No jasne. O, jakie ładne okna, które nie da się rozbić. Aha. Czyli jednak tam na dół trzeba zejść. Pokażę wam sztuczkę. Dobra. To nie miała być. No zejdź! Idziemy. Nie, tutaj coś będzie. Bo ja to czuję. Wii! I znowu jesteśmy w podziemiach. Witaj. Co ile ja miałam apteczek? Pan Młotek ma przyjaciela. <gasps> Pistolet. Una momento. No gdzie ja mam iść? To chyba tam prowadzi na dół. A tam to chyba tam prowadzi. <sighs> Ciężkie jest moje życie. Mhm. Tak, bo i zaraz skończymy ten odcinek. Chyba, że będzie jeszcze coś ciekawszego. O, o.
No, come on. Jestem cieniem. Jak mnie nie widzi. Dobra, już nie jestem cieniem, bo jest jasno. Boże nie, Boże nie, tylko nie on, tylko nie on. A spalaj tej dupo, spalaj. Uuu. Żyję, nie, on. Na czym skończyłam? Na tym. Dobra, wiecie co, ja tu chyba skończę ten odcinek już. I nagrywanie. A więc to tyle. Goodbye wszystkim. Bye! O Boże! Aaa, Boże, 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 Boże.